Mężczyźni są potajemnie obsesyjnie zafascynowani kobietami, które przestały się z nimi kontaktować. I to nie jest słabość. To twój cień wołający o kontrolę. I to, co zamierzam ci dzisiaj pokazać, to nie ogólne porady dotyczące związków, ani jakaś powierzchowna rozmowa o tym, dlaczego za tobą tęskni. Zagłębimy się w psychologię ludzką według Carla Junga, ponieważ ta obsesja, której doświadczają mężczyźni, gdy kobieta wybiera milczenie, nie ujawnia jej wartości. Ujawnia jego architekturę psychologiczną. Dla widzów płci męskiej, którzy to oglądają, zwaliduję cię bez potrzeby wstydu. Ta intensywność, którą odczuwasz, jest prawdziwa, ale to nie jest miłość. To coś znacznie głębszego i potężniejszego, co wychodzi na powierzchnię. Dla widzów płci żeńskiej jego obsesja nic nie mówi o twojej wartości czy atrakcyjności. Ujawnia jego wewnętrzny świat, jego lęki, jego nieprzetworzone emocjonalne treści. I kiedy to zrozumiesz, nigdy więcej nie spojrzysz na związki w ten sam sposób. Zacznę od tego, co tak często widzę w mojej praktyce. Trzydziestoletni facet, dobrze zarabiający, pozornie stabilny, robi się kompletnie obsesyjny po tym, jak kobieta przestaje pisać. Każdego ranka skroluje jej Instagrama. Pod prysznicem na głos przecina rozmowy z nią. Wyobraża sobie przypadkowe spotkanie w ulubionej kawiarni, gdzie powie dokładnie to, czego jej szukała. Kumple to widzą. Szef zauważa, że pracuje słabo i nie może się pohamować, nawet jak racjonalnie wie, że to go rujnuje. To nie jest słabość. To cień w akcji. Według Junga cień to część nas samych, którą odrzucamy lub zaprzeczamy aspekty naszej tożsamości, które nie pasują do obrazu, jaki stworzyliśmy o sobie. Dla wielu mężczyzn cień niesie specyficzne treści. Lęk przed opuszczeniem, desperacką potrzebę kontroli, sfragmentowaną tożsamość zależną od zewnętrznej walidacji. Kiedy kobieta przerywa kontakt, nie aktywuje to tylko rozczarowania. Aktywuje reakcję przetrwania głęboko w jego strukturze psychologicznej. Oto, co naprawdę dzieje się na poziomie neurologicznym i psychologicznym. Męskie ego jest często zbudowane wokół iluzji kontroli w karierze, w związkach, w dynamice społecznej. Kiedy kobieta samodzielnie decyduje się przerwać komunikację, ta iluzja się rozpada i cień Ta nieświadoma część, która zawsze bała się odrzucenia, opuszczenia, nieistotności, nagle wypływa na powierzchnię i woła o przywrócenie porządku. Obsesja to próba cienia odzyskania kontroli. Pozwól, że dalej przeanalizuję ten mechanizm. Projekcja to proces psychologiczny, w którym rzutujemy nasze nieświadome treści na innych. W tym przypadku mężczyzna projektuje swój wewnętrzny lęk przed opuszczeniem na kobietę. Ona staje się ekranem, na którym wyświetlane są jego cieniowe treści. Nie jest obsesyjnie zafascynowany nią jako osobą, jest obsesyjnie zafascynowany tym, co ona psychologicznie reprezentuje. Jest lustrem, w którym odbija się jego własny, nieprzetworzony ból, jego lęk przed tym, że nie jest wystarczający, jego odrzucone fragmenty. Rozumiesz, co to oznacza? Kobieta nie jest przyczyną, ona jest wyzwalaczem. To jest kluczowe do zrozumienia dla obu płci. Jeśli jesteś kobietą doświadczającą tego, jego obsesja nie odzwierciedla twojej inherentnej atrakcyjności czy wartości. Ujawnia jego wewnętrzny świat. Pokazuje, jakie emocjonalne rany jeszcze nie zostały zintegrowane. A jeśli jesteś mężczyzną, który to odczuwa, ta intensywność nie jest dowodem prawdziwej miłości. To cień operujący poza twoją świadomością, próbujący przywrócić narrację dominacji i kontroli, której twoje ego potrzebuje, aby czuć się bezpiecznie. Teraz zobaczmy, jak ta obsesja wygląda w prawdziwym życiu. Nocy zaglądnie na jej stories bez stawienia fajki. Pyta wspólnych kolegów, a co u niej słychać. Chowa to za naturalność. Pisze do niej wiadomości, które nigdy nie wyśle. Kasuje, przepisuje, zapisuje w notatkach. W głowie ma gotowe dialogi. Jak się spotkamy w McDonald's, powiem jej to i ona zorzy się, że się zmieniam. To nie są świadome wybory. To cień operujący poza świadomością. I oto, co jest fascynujące z perspektywy jungowskiej. Im mocniej ona utrzymuje granice, tym intensywniejsza staje się obsesja. Dlaczego? Ponieważ cień eskaluje, gdy jest blokowany. To psychologiczny mechanizm obronny. Ego interpretuje milczenie jako narcystyczną ranę, fundamentalne zagrożenie dla jego poczucia siebie. I dlatego cień intensyfikuje swoje próby przywrócenia kontroli, odzyskania narracji. Pokażę ci logikę tego cienia. Cień myśli, jak tylko trafię do niej, jak oddam jej właściwe słowa, jak pokażę, jaki jestem, to wszystko się naprawiło. Wtedy nie będę dla niej nikim. Wtedy przestanę się bać, że wypadł ze mną coś nie tak.
Ale to iluzja, ponieważ cienia nie można uspokoić zewnętrzną walidacją. Cień domaga się integracji, nie kontroli nad kimś innym. I to jest różnica między obsesją a miłością. Miłość szanuje granice. Miłość jest hojna i akceptuje autonomię. Obsesja jest napędzana przez ego i próbuje posiadać, kontrolować, przywrócić to, co psychologicznie wydaje się zagrażające. Uczyńmy to praktycznym dla tych, którzy rozpoznają te wzorce w swoim własnym życiu. Jeśli jesteś kobietą i widzisz te wzorce eskalujące wiadomości, przypadkowe spotkania, prześladowanie w mediach społecznościowych, rozpoznaj, że to nie chodzi o ciebie. To jego cień się wyraża. Twoim zadaniem nie jest go ratować ani leczyć. Twoim zadaniem jest utrzymać swoje granice i pozostać bezpieczną. Jeśli jesteś mężczyzną i czujesz tę obsesję, to moment na autorefleksję. Zadaj sobie pytanie, co projektuję na nią, który lęk we mnie zostaje aktywowany przez jej milczenie. Co we mnie czuje się tak zagrożone, że doświadczam tej intensywności? To są pytania, które prowadzą do integracji cienia. Istnieją również specyficzne błędy poznawcze, które wzmacniają obsesję. Błąd kosztów utopionych. Zainwestowałem tyle czasu i energii emocjonalnej w tę więź, nie mogę po prostu odejść. Błąd spójności zaangażowania. Powiedziałem jej, że jest wyjątkowa, więc muszę być konsekwentny z tym obrazem. Błąd potwierdzenia interpretuje każdą małą interakcję jako dowód, że wciąż mu zależy i ignoruje wszystkie sygnały, że ona poszła dalej. Te błędy wzmacniają cień, tworzą pętlę psychologiczną, która sama się wzmacnia. Spójrzmy konkretnie na to, co wtedy robi. O trzeciej w nocy wysyła jej śmieszne memy emocjonalnie naładowane, pełne desperacji. Jak się nie odzywa, następnego dnia pisze coś na luzie, udając, że nic się nie stało, swobodny tekst, ale kalkulacyjny. To jest pattern eskalacji, czyli próba sprowadzenia jej z powrotem. Przełącza się między nigdy nie dałaś mi realnej szansy, a jesteś jedyna, która rzeczywiście mnie rozumie. To rozgrywki ego. Facet brnie w każdy możliwy psychologiczny numer, żeby odzyskać górę. Dla kobiet, które to przeżywają, to są czerwone flagi. To nie jest miłość. To próba psychologicznej manipulacji, nawet jeśli on sobie z tego nie zdaje sprawy. Jego intencja nie czyni tego mniej niebezpiecznym. Twoje bezpieczeństwo jest priorytetem. Chcę również wyjaśnić różnicę między zdrowym zainteresowaniem a obsesją, ponieważ często jest to mylone. Zdrowe zainteresowanie szanuje granice. Jeśli ona wskazuje, że potrzebuje przestrzeni, on to respektuje bez dramatu. Czuje rozczarowanie, może smutek, ale zachowuje swoją godność i idzie dalej.
Obsesja natomiast nie może zaakceptować granic. Obsesja eskaluje, manipuluje, wkracza. Obsesja to cień, który żąda kontroli. Pozwól, że pokażę ci wzorzec, który widziałem wielokrotnie w mojej pracy. Facet doświadcza odrzucenia. Jego cień się aktywuje. Zaczyna ostrożnie, pyta kolegów, jak się ma, scrolluje jej stories. Jak to nie zadziała, przechodzi na ostro, pisze, dzwoni, przypadkiem się pojawia. A jak i to nie działa, cień może się zmienić w agresję albo samodestrukcję. To jest trajektoria eskalacji niezintegrowanego cienia. I oto niewygodna prawda, którą muszę nazwać, ta obsesja nie jest romantyczna. Jest psychologicznie niebezpieczna, zarówno dla niego, jak i dla niej. Dla niego, ponieważ blokuje jego rozwój emocjonalny i więzi go w cyklu projekcji i zaprzeczania. Dla niej, ponieważ narusza granice i tworzy środowisko emocjonalnego niebezpieczeństwa. Jeśli jesteś tym facetem i chcesz się z tego wydostać, droga do przodu to nie jej odzyskanie. Droga to spojrzenie w siebie. Co w tobie się boi? Jakie stare rany się otworzyły? Gdzie zamieniliśmy twoją wartość na jej zdanie, zamiast na to, co czujesz ty? To trudne pytania, ale to są pytania, które umożliwiają transformację. Oto, czego większość ludzi nie rozumie, ta obsesja nie jest dożywotnim wyrokiem. Nie jest dowodem, że jest z tobą coś fundamentalnie nie tak. To właściwie zaproszenie od twojego cienia do transformacji. Cień wypływa na powierzchnię nie po to, aby cię zniszczyć, ale aby zostać zintegrowanym. A gdy rozpoznasz tę obsesję jako manifestację cienia zamiast prawdziwej miłości, otwierasz drzwi do prawdziwego wzrostu psychologicznego. Integracja zaczyna się od świadomości. Rozpoznajesz, to jest mój cień. To jest mój lęk przed opuszczeniem. To jest moja potrzeba kontroli. Bez osądu, bez wstydu, po prostu rozpoznanie. I z tego rozpoznania możesz rozpocząć pracę integracji, proces, w którym przyprowadzasz odrzucone części siebie z powrotem do świadomości i transformujesz je z wrogów w sojuszników. Bo oto paradoks. Gdy integrujesz swój cień, gdy stajesz twarzą w twarz ze swoimi lękami i puszczasz swoją potrzebę kontroli, stajesz się faktycznie bardziej atrakcyjny. Nie dlatego, że używasz manipulacyjnych taktyk, ale dlatego, że stajesz się psychologicznie całkowity. Stajesz się kimś, kto wchodzi w relację z integralnością zamiast z desperacji. Stajesz się kimś, kto szanuje granice, ponieważ zdefiniowałeś swoje własne wewnętrzne granice. To jest moc pracy z cieniem. I pozwól, że wypowiem to krystalicznie jasno dla obu perspektyw. Jeśli jesteś kobietą, nie jesteś odpowiedzialna za jego integrację cienia. To jest jego praca.
Twoim zadaniem jest utrzymać swoje granice, chronić siebie i wybierać relacje z mężczyznami, którzy już zajmują się swoją wewnętrzną pracą. Jeśli jesteś mężczyzną, jej nieobecność nie jest problemem do rozwiązania. To lustro, które pokazuje ci, gdzie jeszcze musisz rosnąć. Jesteśmy teraz w kluczowym momencie. Rozumiesz już, że obsesja to nie miłość. Rozumiesz, że to manifestacja cienia, projekcja nieprzetworzonych lęków i fragmentacji. Ale oto, czego większość ludzi nie rozumie, ta obsesja nie jest dożywotnim wyrokiem. To właściwie zaproszenie twojego cienia do transformacji. To szansa na psychologiczną całość, przerwanie cyklu projekcji i kontroli oraz stworzenie autentycznych połączeń zbudowanych na integralności zamiast desperacji. W następnej części pokażę Ci dokładnie, jak działa ta transformacja. Zagłębimy się w praktyczne ćwiczenia integracji cienia, które mogą wyprowadzić mężczyzn z tego obsesyjnego cyklu. Omówimy, jak kobiety mogą wcześniej rozpoznać te wzorce i się chronić. I pokażę Ci, jak wygląda prawdziwa miłość, gdy nie jest zniekształcona przez cień, jak się czuje, jak się zachowuje, jak rozkwita. Bo to nie jest tylko teoria, to kompletna mapa drogowa z psychologicznego więzienia do emocjonalnej wolności. Twój cień stworzył tę obsesję, ale twoja świadoma świadomość może ją przekształcić. To już nie teoretyczny traktat. To moment, w którym przechodzimy od rozumienia do stosowania. Bo zrozumienie obsesji to jedno, ale rozmontowanie własnej obsesji i odzyskanie energii, którą zainwestowałeś w fantazję, to tutaj zaczyna się prawdziwa wolność. I pozwól, że będę całkowicie jasny co do tego, co odkryliśmy w ciągu ostatnich dziesięciu minut. Kiedy mężczyzna staje się opętany kobietą, która przerywa kontakt, projektuje fragmenty swojego ego na jej nieobecność. Czyni z jej milczenia lustro, w którym widzi wszystko, czego nie odważa się zintegrować w sobie. Kontrola, którą próbuje sprawować nad jej myślami, jest w rzeczywistości kontrolą, której nie może sprawować nad własnym wewnętrznym chaosem. Dla kobiet, które to oglądają, jego obsesja to jego praca z cieniem, nie twoja odpowiedzialność. Sama ta świadomość daje ci psychologiczny dystans od jego zachowania. Nie musisz zarządzać jego obsesją, łagodzić jej, ani z nią sympatyzować. To jego wewnętrzna praca, a twój wybór utrzymania granicy to twoja wewnętrzna praca. Ale teraz zagłębiamy się głębiej, bo zrozumienie, dlaczego powstaje obsesja, to tylko pierwsza faza. Druga to rozpoznanie, trzecia to integracja, a czwarta to przerwanie wzorców, które podtrzymują ten cykl. Zacznijmy od fazy rozpoznania. Weź długopis i papier. To nie jest wskazówka.
To konkretna rzecz do zrobienia. Napisz, co ta obsesja mówi o tym, czego się boję w sobie. Nie o niej, nie o tym, co powinna zrobić. Ale co to mówi o tobie? Możliwe, że odkryjesz strach z dzieciństwa, bo ktoś cię porzucił. Możliwe, że odkryjesz, że czujesz wartość tylko gdy ktoś cię pochwalił. Możliwe, że odkryjesz, że bez kogoś obok czujesz się półświadomie. To nie są wady, to informacja o twoim systemie psychicznym. I taką informację możesz zmienić. Według Junga najbardziej niebezpiecznym sygnałem nie jest posiadanie cienia, ale niechęć do spojrzenia na ten cień. Bo wszystko, co pozostaje nieświadome, manifestuje się w twoim życiu jako przeznaczenie. Twoja obsesja nie jest przeznaczeniem, to nieświadomy materiał cienia czekający na integrację. Zapisz odpowiedź. Bądź radykalnie szczery. Nikt tego nie widzi poza tobą. Ale to proste ćwiczenie przesuwa twoją obsesję z zewnętrznej fiksacji ku wewnętrznej świadomości. I to przesunięcie, choćby najmniejsze, jest początkiem transformacji. Teraz przechodzimy do fazy integracji, bo rozpoznanie materiału cienia to jedno, ale wejście z nim w dialog to tutaj leży prawdziwa moc. Jungowska praca z cieniem ma trzy kroki. Pierwsze nazwanie, drugie rozmowa, trzecie zaakceptowanie. Każdy krok przerywa obsesję inaczej. Krok pierwszy. Daj temu cienia nazwę. Jak się to zwie? Strach przed samotością? Chęć bycia w kontroli? Poczucie bycia niepełnym bez kogoś innego? Gdy dajesz coś nazwie, wyciągasz to z nieświadomości na wierzch. Krok drugi. Porozmawia z tym cieniem. Zapytaj na głos lub na kartce, co chcesz mnie ochronić? Bo każdy cień ma powód do bycia. Może ta obsesja chroni cię przed pustką wewnątrz. Może chroni cię przed spojrzeniem w twojej słabości. Może chroni cię przed faktem, że sama z sobą czujesz się niepełny. Słuchaj, co ci odpowie. Zapisz to. Cień zawsze coś do powiedzenia. Musisz tylko naprawdę go słuchać. Krok trzeci. Otwórz się na to. To jest ważne. Przyjmujesz to, co widać, ale nie działasz na tym. Mówisz sobie, mam strach. Chcę kontrolować. Bez niej czuję się niezupełny. I potem to jest istotne, dostajesz i zaakceptuję to nie robiąc nic. Zaakceptować to nie to samo, co się poddać. Zaakceptować to spojrzeć w oczy. Się poddać to zaparcie się. Jak zaakceptujesz swój cień i się z nim nie identyfikujesz, to go przetwarzasz. Jak go odrzucasz albo chowasz, to go na inne ludzi wyrzucasz. I ta wyrzutka to właśnie czasem karmi obsesję. Dla kobiet, które to oglądają, dlatego nie musisz nawiązywać kontaktu, nie musisz wyjaśniać, nie musisz łagodzić.
Jego praca z cieniem to jego odpowiedzialność. Utrzymanie twojej granicy to twoja praca z cieniem, bo ty też coś integrujesz. Integrujesz zdolność do mówienia nie bez poczucia winy. I to jest równie potężne. Ale przejdźmy teraz do ścieżki wzrostu, bo praca z cieniem to nie jednorazowa interwencja. To ciągła podróż od fragmentacji ego do autentycznej całości. Jung nazwał to indywiduacją. To proces, w którym przestajesz definiować się poprzez zewnętrzną walidację i zaczynasz żyć z pozycji zintegrowanego, pełnego ja. Obsesja jest przeciwieństwem indywiduacji. Obsesja to fragmentacja ego, która przyczepia się do kogoś innego i mówi: bez ciebie nie jestem kompletny. Indywiduacja mówi: jestem kompletny, z tobą lub bez ciebie. I z tej kompletności mogę wybrać, czy być z tobą, czy nie. Czujesz różnicę? Jedno to desperacja, drugie to siła. Droga poza obsesję to odzyskanie energii, którą zainwestowałeś w fantazję. Za każdym razem, gdy o niej myślisz, za każdym razem, gdy sprawdzasz jej media społecznościowe, za każdym razem, gdy zastanawiasz się, co robi, inwestujesz psychiczną energię w konstrukcję, która nie jest prawdziwa. Konstruujesz fantazyjną wersję jej i fantazyjną wersję związku, który nigdy nie istniał tak, jak sobie go wyobrażasz. Tę energię możesz odzyskać. I kiedy to zrobisz, możesz zainwestować tę energię w budowanie autentycznego życia. To nie jest metafora, to dosłowna dynamika psychologiczna. Energia podąża za uwagą. Dokąd kierujesz uwagę, tam kierujesz swoją siłę życiową. I w tej chwili twoja siła życiowa idzie w fantazję. Co jeśli sprowadzisz tę siłę życiową z powrotem do siebie? Doprowadzi nas do technik przerywania wzorców. Bo obsesyjne myśli powstają jako mentalna pętla i tę pętlę możesz przerwać. Jak to robić? Jak przychodzi ci myśl, chyba o mnie myśli, albo może jej napiszę. Zatrzymaj się, stop. Fizycznie stop. I zapytaj, ta myśl o niej jest, czy ona jest o moim strachu? Dziewięć razy na dziesięć to strach. Strach, że ją stracisz. Strach, że jesteś do niczego. Strach, że nie masz wartości. Jak to sobie uświadomisz, myśl się zmienia, przestaje być o niej i staje się pytaniem o twoje wnętrze. I ta zmiana sama już przerywa pętlę. Druga technika. Sprawdzenie rzeczywistości. Myślisz, na pewno mnie pamięta, to pytaj, to na co mi się patrzy, czy to sobie wymyślam?
Zawsze to drugie. Jak zobaczysz, że to wymysł, to szybko pada. Trzecia technika – powrót do ciała. Jak pojawia się myśl obsesyjna, poczuj, gdzie jesteś fizycznie. Stopy na ziemi, oddech. Zapytaj, gdzie teraz jestem. Nie w głowie, ale naprawdę gdzie? To sprowadza cię z powrotem do tu i teraz, nie do wymyślonej historii. Te techniki są proste, ale niezwykle skuteczne, bo obsesja żyje w abstrakcji, w narracji, w fantazji. Uziemienie sprowadza cię z powrotem do konkretów, do teraz, do tego, co rzeczywiste. A tym, co rzeczywiste jest, jesteś kompletny bez niej. Byłeś kompletny, zanim ją poznałeś. Będziesz kompletny długo po tym, jak ta obsesja zniknie. Obsesja to tymczasowe zakłócenie twojej całości, nie dowód na to, że twoja całość nie istnieje. Przejdźmy teraz do syntezy wszystkiego, czego się nauczyliśmy. Kluczowe spostrzeżenie jest takie. Obsesja to materiał cienia czekający na integrację. To nie znak miłości, to nie znak połączenia, to znak, że coś w twojej psychologii prosi o uwagę. I kiedy dajesz tę uwagę, nie jej, ale samemu materiałowi cienia, obsesja się przekształca. Dla mężczyzn, którzy to oglądają, twój cień nie jest twoim wrogiem. To twój nauczyciel. Każda obsesyjna myśl to zaproszenie, by przyjrzeć się głębiej temu, czego się w sobie obawiasz. I kiedy przyjmujesz to zaproszenie, kiedy masz odwagę, by stawić czoła własnemu cieniowi, przekształcasz obsesję w samopoznanie. Dla kobiet, które to oglądają, jego obsesja dotyczy jego psychologii. Utrzymanie twojej granicy dotyczy twojej psychologii. Nie musisz zarządzać jego pracą wewnętrzną. Twoja praca wewnętrzna to wzmacnianie własnych granic, kultywowanie własnej całości i zrozumienie, że jego zachowanie jest odbiciem jego fragmentacji, a nie twojej wartości. To wymaga odwagi. Praca z cieniem zawsze wymaga odwagi, bo oznacza patrzenie na części siebie, które wolałbyś ignorować. Oznacza przyznanie, że twoje lęki, twoje niepewności, twoja potrzeba kontroli istnieją. Ale to przyznanie jest bramą do wolności. Jakie są praktyczne kolejne kroki? Pierwsza rzecz. Codziennie pracuj z cieniem. Pięć minut dziennie. Zapisz, co dzisiaj wyrzucam na ludzi. I bądź szczery. Ten jeden mały rytuał zmienia w ciągu miesięcy, jak widzisz siebie. Druga rzecz. Trenuj granice wizualizując. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, jak mówisz nie, gdy pojawia się chęć jej pisania. Poczuj siłę w tym nie. Czuj, jakie to by było być sobą, nie z desperacji, ale z wyboru.
Twój mózg się przebudowuje poprzez wyobraźnię. Im więcej to robisz, tym łatwiej ci będzie w rzeczywistości. Trzecia rzecz, nie rób tego sam. Napisz komentarz poniżej, opowiedz, co się zmieniło dla ciebie, bo pracować z cieniem w samotności to trudne. Robić to razem ze wspólnotą to zmienia. Nie jesteś jedynym, który to przeżywa. Jak się podzielisz, pomagasz innym zobaczyć siebie. Czwarta rzecz, czytaj o tym wiele. To nie jest jedno wideo, to początek głębszego skamandrowania. Czytaj Junga, czytaj Marie-Louise von Franz, czytaj Roberta Johnsona. Każdy z nich ma techniki, które zmienią twoje życie. I na koniec, ta sama psychologia, która cię trzymała w obsesji, może cię wyzwolić, jeśli zdasz sobie z niej sprawę. Cień nie jest twoim więzieniem. Cień to klucz do twojego więzienia. Jak go podniesiesz, jak się odważysz spojrzeć w cień, zamiast go wyrzucać, stajesz się wolny. To nie jest łatwa podróż, ale jest to godna podróż, ponieważ praca z cieniem przekształca cierpienie w samopoznanie. Przekształca obsesję w wgląd, przekształca fragmentację w całość. Twoje cienie cię nie definiują. To, jak je integrujesz, cię definiuje. A wybór integracji zamiast projekcji to wybór między obsesją a wolnością. Więc co wybierasz? Jeśli ta perspektywa pracy z cieniem do ciebie przemówiła, jeśli poczułeś, jak te spostrzeżenia przesunęły coś w twojej psychologii, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej psychologii Junga zastosowanej do współczesnych relacji. A co najważniejsze, napisz komentarz. Powiedz mi, jaki materiał cienia to wideo dla ciebie ujawniło. Ponieważ twój wgląd może pomóc komuś innemu rozpoznać własny cień. W następnym wideo zagłębimy się jeszcze bardziej w konkretne praktyki integracji cienia. Zobaczymy, jak przekształcić lęk przed opuszczeniem, jak zdemontować potrzeby kontroli i jak zbudować zintegrowane, autentyczne ja, które nie jest zależne od zewnętrznej walidacji. Ale na razie zapamiętaj to. Obsesja, którą odczuwasz, nie jest prawdą. To symptom. A symptomy możesz uzdrowić, gdy masz odwagę spojrzeć na przyczynę źródłową. Tą przyczyną źródłową jest twój cień. A ten cień czeka, aż go zobaczysz, zaakceptujesz i zintegrujesz. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, wolność zaczyna się od świadomości, a świadomość zaczyna się od odwagi, by spojrzeć na siebie.